Czy zastanawialiście się kiedyś, ile płacicie podatków? Nie mówię tutaj wyłącznie o podatkach od umowy o pracę, ale ogólnie o podatkach. Dzisiaj pokażę Wam na przykładzie losowego człowieka, ile w ciągu miesiąca z takich zwykłych zakupów czy rachunków musimy zapłacić podatków. Poznajcie Filipa. Filip pracuje bardzo ciężko w pewnej polskiej firmie. Filip pracuje w oparciu o umowę o pracę i według niej zarabia 2000 zł. Filip nie jest zadowolony ze swojej pensji, bo mimo że na umowie widnieje kwota 2000 zł, to tak naprawdę dostaje jedynie 1460 zł. Filipowi co miesiąc państwo zabiera składkę zus w wysokości 274 zł, składkę zdrowotną na nfz w wysokości 155 zł oraz zaliczkę na podatek dochodowy w wysokości 111 zł. W sumie z 2000 zł na umowie oddaje państwu 540 zł. Co dostaje w zamian? Każdy może sam to ocenić. Filip miał przykre doświadczenia z NFZ-em i musiał dodatkowo wykupić prywatnie tak zwaną pomoc medyczną. Płaci miesięcznie abonament i wiele badań może sobie robić w ramach abonamentu. Filip miał również oszczędności na prywatnym funduszu emerytalnym. Niestety państwo przeniosło te pieniądze do zus. Szef Filipa też nie ma lekko. Musi za Filipa zapłacić składkę zus w wysokości 361 zł, składkę na fundusz pracy w wysokości 49 zł oraz skromne 2 zł na fundusz gwarantowanych świadczeń pracowniczych. Dobrze widzicie, Filip płaci za siebie zus w wysokości 274 zł, jego szef płaci za niego zus w wysokości 361 zł i jakby tego było mało, to szef Filipa płaci również zus za siebie jako za szefa firmy w wysokości około 1100 zł. Filip kończy pracę, wsiada do samochodu i jedzie do domu. Po drodze podjeżdża na stację benzynową zatankować. Filip raz w miesiącu kupuje paliwo za 100 zł. Ile w tym paliwie jest podatków? No cóż, sporo. Dla benzyny bezołowiowej Euro Super 95 jest to akcyza w wysokości 34,15%, opłata paliwowa 2,87% oraz VAT 18,7%. Filip płaci około 56 zł podatków za paliwo, wychodzi i idzie jeszcze zrobić zakupy. Tak mniej więcej wyglądają jego miesięczne zakupy. Filip jest oszczędny i wie, że nie może sobie zaszaleć. Podatki z tych zakupów mają różne stawki VAT: 5, 8 oraz 23%. Filip kupuje raczej wyłącznie jedzenie i większość zakupów ma stawkę VAT równą 5%. Filip strasznie się martwił, że władzę może przejąć partia, która chce zrównać wszystkie stawki VAT do 16%. Filip jako młody, biedny robotnik kupujący wyłącznie jedzenie bardzo by na tym stracił. Specjalnie do tego nagrania Filip kupił jeszcze paczkę papierosów oraz półlitrową butelkę wódki. Musimy pamiętać, że z alkoholu i papierosów pobierane są inne wysokości podatków. Już tłumaczę.
Na wódkę i papierosy mamy jednolitą stawkę VAT w wysokości 18,7%. Dodatkowo w cenie tych produktów zawarta jest akcyza. Tutaj zaczynają się niezłe jaja. Wysokość akcyzy w przypadku wódki to około 49%, w przypadku papierosów około 65%. Za całość zakupów Filip w sumie zapłacił około 59 zł różnych podatków. Filip wrócił w końcu do domu, ale po drodze za skrzynki wyciągnął jeszcze rachunki. Czas najwyższy zapłacić rachunki za internet, kablówkę i prąd. Niestety, tutaj również mamy do czynienia z podatkami. Za wszystkie rachunki Filip zapłacił około 37 zł podatku. Teraz podliczmy to wszystko. Podatki zabrane z umowy o pracę, za paliwo, zakupy i rachunki. Wydaje się niewiele? To wciąż ponad 1/3 tego, co Filip ma na umowie. Takim sposobem z 2000 zł na umowie, po odjęciu wszystkich podatków zostaje mu 1308 zł. Musicie pamiętać, że Filip kupił tylko jedną butelkę wódki i tylko jedną paczkę papierosów. Musicie pamiętać, że najwyższy 23% VAT Filip zapłacił jedynie za wodę, kawę, rachunki za prąd, internet i telewizję. Na przykład słodycze są objęte 23% stawką VAT. Co z kupnem samochodu, pralki, lodówki? Na wszystkie tego typu rzeczy jest nałożona 23% stawka VAT. Teraz, kiedy już wiecie, ile podatków zapłacił Filip, to może sami w ciągu miesiąca sprawdzicie, ile wy płacicie podatków. Nic prostszego. Zabierajcie ze sobą paragony i na koniec miesiąca poświęćcie godzinę na spisanie wszystkiego. Wyniki mogą was trochę załamać, ale chociaż będziecie świadomi, ile pieniędzy z waszej wypłaty trafia do budżetu państwa. A potem z budżetu te pieniądze idą na opłacenie urzędników, straży miejskiej, posłów itp. Co jako pracownicy myślicie o podatku od umowy o pracę? Co jako pracodawcy myślicie o rządach, które ciągle w formach podatków podkładały i podkładają wam dalej kłody pod nogi? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.